Elo, elo widzowie, cześć, cześć, z tej strony Zakrzak i pokazuję wam dzisiaj sklepik z dziewiątego dziewiątego, czyli dziewiątego września, słuchajcie. I oczywiście dalej mój głos jest po prostu prześwietny, gadając czuję się wyśmienicie. Yy, I na początku typowo jak na każdym sklepie przyjmuję dziesięć osób do znajomych, które wspierają mnie z kodzikiem w sklepie Zakrzak. Więc widzowie, jeżeli wy chcecie mieć mnie w znajkach, to śmiało wpisujcie kodzik do sklepu Zakrzak. No i wtedy może to akurat was przyjmę, zobaczymy. Każdy ma na pewno duże szanse. No i obczaj, obczajmy, co mamy dzisiaj w sklepie. Eee, bo jeszcze nie patrzyłem. <gasps> Chłopie, ty! Krzaczek w sklepie! O, cholipka! Ziom! Widzowie! Zakrzak w sklepie Fortnite. O, najlepszy skin w grze. Naprawdę, nie patrzyłem jeszcze na sklep, to jest moja pierwsza reakcja. Nie, no słuchajcie, jak jest krzaczek w sklepie, to widzowie tylko z kodem Zakrzak można kupić, jak kupujecie. No, najlepszy skin w grze. <laughs> Jak dla mnie. Ej, sztosik, fajnie, że ten skin wraca do sklepu, to mi się podoba. Kto, napi- kto kupuje krzaczka, możecie napisać w komentarzu, będę serduszka przypinał. Ej, PogChampik, no to do niego mamy również takie miodowe uderzenia, które mają dwa style. Przepiękne są te kilofy i ten skin. To jest jeden z takich, jakby to ująć, najsłodszych skinów w Fortnite'iku. Ej, ale PogChamp, tego się nie spodziewałem, widzowie. Łapkę w górę zostawcie dla Epic Gamesa. Dalej mamy małpkę, czyli yy, szmacianą taką yy, jakby małpę yy, szytą, taką maskotkę. Fajny skinek, naprawdę fajny. Kojarzy mi się z Bugą, nie wiem czemu. Możecie napisać w komentarzu, z kim wam się kojarzy. Nie wiem czemu mi się tego z Bugą kojarzy, tym pro playerem, co wygrał World Cupa. No tak jakoś mi to mówi. Jak dla mnie skinek jest dziewięć na dziesięć bekowy, na top modele, do zwykłych gierek, wszędzie fajny. Mm, dalej idąc mamy Siorbentynę. <laughs> Jakie piękne tu skiny. Widzowie, same fajne skiny dzisiaj w sklepie. No co, Siorbentyna tysiąc pięćset, drogi, aczkolwiek piękny skin, no ale jak jest krzaczek w sklepie, to trzeba kupić krzaczka. No jak dla mnie spoko, nie? Taki tryhardowy bym powiedział, bardziej na turnieje, chociaż na top modele też może być całkiem ładny. Dalej, profesor Siorbo. Yy, no, <laughs> chłop nie ma oczu, ma jakieś kule tam dziwne. Yy, no ciekawy, ciekawy skin, nie mogę powiedzieć, że nie. No i do nich mamy kapacz. Kapacz, klepacz, kojarzy mi się z takim klepaczem, nie wiem czemu, bo ma taką nazwę, kapacz. No ciekawy, ciekawy kilofik. Yy, dalej, zamaskowany cień, yy, czyli skin, który mnie, kurczę, tak się nawet podoba, nie wiem jak wam, yy, ale jestem ciekawy, kto tam się ukrywa pod tym, bo widzę, że tutaj chyba nikt, to jest troszkę straszny skin, ale ma mega fajne skrzydła, yy, jak dla mnie osiem na dziesięć. Idąc dalej, skórka do broni, czy ona jest nowa? Nowa skórka do broni, orzeźwiające, popatrzcie widzowie, tak to wygląda. Ej, zarąbista, taki kisiel z cytrynkami i lodem, ej, mega fajnie to wygląda, napiszcie, czy wam się podoba. Jak dla mnie super skórka do broni, ej, naprawdę jest spoko. Czysty taniec mamy również.
Lubię tą emotkę, lubię ją. Dalej, powódź łez, czyli jak chcecie sobie popłakać w Fortnite, to możecie sobie kupić śmiało. Dalej, szybki bill. To się kiedyś nazywało Deszcz Pieniędzy. Ja nie wiem, czemu Epic Games zmienił nazwę, ale jak byłem u mojego znajomego, to akurat ta emotka jako nowa weszła do sklepu i się nazywała Deszcz Pieniędzy. Ja to pamiętam w trzecim sezonie. Proszę przywrócić tą nazwę. <laughs> Dalej mamy Riley. Yy... No taki, taki ciekawy skinek. Jest jeszcze taki skin dyspozytorka, to jest jej model właśnie. Yy, ale nie wiem, taki, taki lepszy krzaczek, lepszy krzaczek. No i oczywiście gruchotacze Hulka i te Avengersowe drugie. Yy, Ironmana, Ironmana piąchy. No to chyba już każdy widział. <laughs> No i krzaczek, widzowie, krzaczek za krzaczek. No polecam wam tego skina, <laughs> jest najlepszy. No co tu dużo mówić, fajny miodek ma w plecach, koks. No i pakiet startowy się nie zmienił. E, I to tyle, więc widzowie, jeżeli chcecie mieć mnie w znajkach, wpisujcie kodzik do sklepu ZAKRZAK. Yy, mega mi miło, że mnie wspieracie, dziękuję wszystkim. Yy, I słuchajcie widzowie, wbijajcie na te filmy, subskrybujcie moje kanały yy, i życzę wam już miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć!